Światowid, Bóg, który widział wszystko. Światowid nie był bogiem czynu, nie kończył, nie karał, nie naprawiał. On patrzył. W świecie Słowian, gdzie jedni bogowie działali, a inni niszczyli lub domykali cykle, musiała istnieć jeszcze jedna funkcja. Świadomość. Światowid był bogiem widzenia. Nie w znaczeniu wzroku, w znaczeniu rozumienia całości. Cztery twarze. Nie po to, by straszyć, po to, by widzieć jednocześnie wszystko. Cztery strony świata, cztery kierunki czasu, cztery perspektywy. Bo świat nie działa z jednego punktu widzenia. Światowid nie wybierał stron, nie stawał po stronie porządku jak Perun, nie rozszczelniał zasad jak Weles, nie kończył cykli jak Morana, nie zamykał życia jak Nyja, nie nazywał porażki jak Czarnobóg. On obejmował to wszystko naraz. Dlatego był inny. Nie potrzebował gniewu, nie potrzebował sprytu, nie potrzebował końca. Potrzebował dystansu. Światowid był bogiem całości, a całość nie ingeruje w szczegóły. Patrzył na świat takim, jaki jest, z porządkiem i chaosem, z życiem i śmiercią, z powodzeniem i porażką, bez oceniania. I właśnie dlatego był tak ważny, bo w świecie, w którym wszystko się ściera, ktoś musi widzieć, że to wszystko nadal jest jednym światem. Bóg wspólnoty, nie jednostki. Światowid nie był bogiem prywatnym. Nie proszono go o zdrowie. Nie składano mu obietnic za szczęście. Jego kult był publiczny, dotyczył całej wspólnoty, wojny, pokoju, przyszłości. Dlatego jego świątynia nie stała w ukryciu, stała na widoku, na wzgórzu, na granicy świata. Najlepszym przykładem była Arkona, miejsce, gdzie Światowid nie był symbolem, był osią porządku politycznego. Kapłani nie pytali go o los jednostki, pytali o los ludu, o to, czy świat zmierza w dobrą stronę, czy nadchodzi zagrożenie, czy równowaga zostanie zachowana. Światowid widział całość, bo tylko całość miała znaczenie. Jednostka była częścią cyklu, wspólnota była jego nośnikiem. Dlatego Światowid nie ingerował, bo ingerencja zawsze faworyzuje jedną stronę, a on miał widzieć wszystkie. Cztery twarze nie oznaczały czterech osobowości, oznaczały brak ślepego punktu. Nie dało się stanąć za nim tak, by nie był w stanie cię zobaczyć. To była władza innego rodzaju, nie siła, nie strach. Świadomość, a to było niebezpieczne.
Bo władza oparta na widzeniu nie potrzebuje kar. Wystarczy, że jest. Dlatego, gdy przyszło chrześcijaństwo, Światowid stał się problemem. Nie dlatego, że był pogański, ale dlatego, że był konkurencyjny. Nowa religia opierała się na prawdzie objawionej, na jednym punkcie widzenia, na jednej drodze. Światowid reprezentował coś odwrotnego. Wielość, perspektywę, brak ostatecznej odpowiedzi. Nie dało się go sprowadzić do diabła. Nie kusił, nie niszczył, nie sprzeciwiał się wprost, po prostu patrzył. Dlatego jego kult został zniszczony fizycznie, świątynie spalone, posągi rozbite. Nie przepisano go, nie zastąpiono, usunięto go całkowicie, bo świat, który chce jednej prawdy, nie może pozwolić sobie na Boga, który widzi więcej niż jedną stronę. Bóg, który nie wrócił. Światowid nie wrócił jako demon, nie wrócił jako diabeł, nie wrócił nawet jako bajka. Po prostu zniknął. I to nie był przypadek. Inni bogowie dawali się przetworzyć. Peruna można było zastąpić prawem i gniewem Boga. Welesa zdegradować do diabła i kusiciela. Moranę zamknąć w ludowej kukle. Czarnoboga zamienić w czyste zło. Światowida nie, bo Światowid nie robił nic, co dałoby się nazwać grzechem. Nie kusił, nie niszczył, nie sprzeciwiał się, nie dało się z nim walczyć. A z czymś, z czym nie da się walczyć, najłatwiej zrobić jedno: usunąć z pamięci. Światowid był niewygodny, bo nie oferował odpowiedzi, oferował perspektywę. A świat, który chce rządzić przez prawdę, nie toleruje wielu punktów widzenia. Dlatego po Światowidzie nie zostały legendy o potworach, nie zostały straszne opowieści, została luka i ta luka jest kluczowa. Bo wraz ze Światowidem zniknął ostatni Bóg, który nie zarządzał światem, tylko go rozumiał. Od tej chwili świat musiał radzić sobie sam. To człowiek musiał zacząć widzieć całość, zamiast oddawać to Bogu. To człowiek musiał nauczyć się patrzeć z więcej niż jednej strony, zamiast ufać jednemu głosowi. Światowid nie wrócił, bo jego funkcja została przekazana nie kapłanom, nie królom, nie instytucjom, jednostce. I może dlatego dziś największym problemem nie jest brak bogów, tylko brak perspektywy, brak zdolności widzenia całości bez natychmiastowego osądu. Światowid nie zginął, nie został pokonany, został zastąpiony przez odpowiedzialność. A to jest ciężar, którego nie każdy chce się podjąć.
Domknięcie panteonu. To był ostatni Bóg. Nie dlatego, że był najsłabszy, ale dlatego, że był najbardziej wymagający, bo nie obiecywał zbawienia, nie straszył karą, nie dawał skrótów, wymagał patrzenia. I właśnie dlatego po nim zaczyna się inna opowieść, nie o bogach, o świecie po bogach.